Cześć, cześć wszystkim. Pszczółki wczoraj dotarły. Padało całą noc, więc jest dość mokro w tej chwili, ale widzę, że zaczynają pierwsze sztuki wylatywać na oblot, zobaczyć sobie tereny. Zobaczymy, czy będzie je widać. Na razie jest spokój dość duży. Już nie chcę je denerwować, bo to są w nowym miejscu, więc troszeczkę potrzebują na aklimatyzację i znalezienie sobie pożytków, ale już pojedyncze sztuki zaczynają wylatywać, przestało padać, więc zaczynają szukać pożytków pewnikiem. Więc popatrzymy chwilę sobie na kamerkę, odwrócimy kamerę, zobaczymy, czy się uda coś nagrać. O, tak, obrócimy kamerę, proszę bardzo. Na razie jest jeszcze spokój, ale już tam pojedyncze sztuki gdzieś wypełzają. Już szukają, już próbują latać. Muszą poznać nowy teren. Znajdą sobie pożytek, wrócą, przekażą reszcie pszczół, że tu można coś jednak zebrać. Ale znaczy się, że przeżyły noc, więc już jest, <laughs> już jest plus. No na razie ruch jest niewielki. Będzie ładniejsza pogoda, to na pewno zrobię przegląd, zobaczyć jak co tam u nich słychać. Więc wtedy wam troszkę więcej przekażę. Czekajcie, zamknę im tą zasówkę, bo widzę, że chyba mają trochę chłodno dzisiaj. Ja pszczelarz całkowicie początkujący, więc muszę się uczyć na własnych błędach. Będzie jak będzie. Na razie, tak jak widać, ruch jest niewielki, ale coraz więcej pszczółek wychodzi, sprawdza, patrzy, co się dzieje. W powietrzu też już słychać coraz więcej buczenia. A pożytku mają tutaj dość sporo, bo zobaczcie, rzepak już przestaje nektarować, ale tam mamy pola rzepaku. Tam też mamy rzepak. Dużo rzepaku. Sady wprawdzie trochę już przekwitły, ale jeszcze tutaj mamy jakąś jabłonkę, która kwitnie. Tutaj niedługo będą też maliny kwitły, agrest już chyba zakwitł. Przepraszam, się tak ręka trzęsie. Mam statyw, ale nie chcę go rozkładać na razie, bo jest mokro.
O, wypełzają już. Czują, że nie ma deszczu. Coraz więcej, coraz więcej. Na pewno będą też pobierać wodę, która tutaj jest, kropeleczki. Będą sobie to wszystko zlizywać, zanosić do ula. Pokarmu tam trochę mają, więc muszą sobie też wyczyścić nowe lokum. No, wyłazą, wyłazą. Powolutku, powolutku będą wyłazić i szukać. No, w powietrzu już też sporo ich lata. Znaczy się szukają. Chcą poznać nowe tereny mieszkaniowe. Ul wygląda, że nie przemaka. Bo stoi dopiero od wczoraj na zewnątrz, popadało, nie jest w środku mokro, bo tylko klapę otworzyłem, bo nie chciałem ich denerwować w środku, żeby sprawdzić. Ale wygląda, że jest sucho. Konstrukcja własna, gdzieś tam zapożyczone pomysły z różnych filmików czy z różnych gazetek. No ale fajnie, bo się ruch zaczyna. Tak widać spokojne całkowicie. Nic nie robią wczoraj. Ja byłem w stroju, ale żonka była bez stroju niedaleko. Nie atakują, nie próbują zaatakować na siłę. Nie są raczej złośliwymi. Zresztą przy przekładce też były dość spokojne. Nie robiły żadnego ramoru. Ale wiadomo, że robiąc przy nich trzeba będzie sobie strój ubrać, zawsze to bezpieczniej. Zwłaszcza jeżeli chodzi o oczy, o twarz. Dobra, nie przeszkadzamy pszczółkom. Niech sobie pracują. O, ile ich zaczyna wychodzić, proszę. Poznają tereny, idą zdać ten relację. Koło mnie też trochę lata. No i takie będą pszczółki. Zobaczymy, czy przeżyją na moich, no, no w sumie nie na moich, tylko na włościach tutaj. Czy będzie wszystko, czy będzie wszystko ok. Ale miło popatrzeć, że, że jednak coś się dzieje.
Jest zrobiona taka zagroda. Siatka tak, żeby wychwytywała im wiaterek, żeby nie wiało im bezpośrednio na wylotek, żeby mogły spokojnie sobie lądować i startować. Też przy okazji jest wysokości tam koło metr, metr dwadzieścia, więc też nie latają nisko nad ziemią, tylko od razu startują wyżej. U nas no widać od razu, że, że nie pada, że wychodzą. Na razie niedaleko pewnie latają, bo jednak w powietrzu coś wisi, a pszczoły to wyczuwają. Choć jak wyszły, to raczej już nie powinno padać, bo to taki mały barometr. Przed deszczem zawsze chowają się szybko, więc no jest ich coraz więcej. Dobra, nie przeszkadzamy pszczółkom. Niech sobie latają, niech sobie obloty porobią, niech sobie sprawdzą, gdzie co mogą zebrać. Trzeba się brać, jeszcze mam tutaj drugi ul do zrobienia. Wprawdzie nie mam pszczół do drugiego ulu, ale ul trzeba zrobić. Bez zaczęty. A jak się zrobi pogoda, no to no z powrotem trzeba. Trzeba będzie zabrać się za ogrodzenie. Wczoraj też już trochę zrobione. Niestety łysinę se spaliłem, bo niby nie było słońca, niby było zimno, ale łysina się zjarała. Także jeden wielki rak jest na głowie. Okej. Będę takie filmiki popuszczał gdzieś tam od czasu do czasu o tych pszczołach, żeby było widać, czy one się rozrastają, czy nie rozrastają. Czy będzie co z nich, czy nie będzie. Ale może niedługo będzie jaki miodek. Nie wiem, czy w tym roku, ale... Ale siła rodzinki jest taka średnia, więc jest szansa, że coś tam się jeszcze miodku w tym roku im zabierze. Własnego. Zobaczymy. To narazka. Trzymajcie się. Do następnego połączonka.